Rok dwa tysiące dziewiętnasty jeszcze na dobre się nie rozpoczął, a I T P-owców już czekało pierwsze duże wyzwanie. ósmego, dziesiątego i piętnastego stycznia członkowie teatru stanęli na scenie i w ramach pracy warsztatowej zadanej przez naszego reżysera zaprezentowali swoje interpretacje wylosowanych kilka tygodni wcześniej tekstów.
Na tej kartce zobaczył jakby...
Tak, to ja ci ją zaraz przyniosę, tylko zobacz jeszcze, bo jakbyś wyłączył tak tutaj, nie?
Jak wrażenia przed pierwszymi prezentacjami?
Brak słów. Po prostu brak słów. Nie wiem, co powiedzieć. Się stresuję tak samo jak i oni, bo już ja niedługo będę miał swój monolog, ale trzymam za nich kciuki.
Ci, którzy odważyli się zmierzyć z monologami, niejednokrotnie zaskakiwali pozostałych, pokazując wachlarz różnorodnych emocji i umiejętności. Miłą niespodzianką były w szczególności występy tych osób, które dołączyły do nas w październiku.
Nęci cię wielkość, ambicji ci nie brak, lecz nie masz w sobie niezbędnej domieszki zła.
Podziel się swoimi wrażeniami na temat tego twojego monologu dzisiejszego.
No, generalnie w końcu wszystko zeszło, bo nie mogłam spać i bardzo się, bardzo się martwiłam. I już w ogóle na scenie trząsłam się o tak, <laughs> ale tak naprawdę to w sumie gdyby nie wsparcie sobie i Konrada, to bym nic nie zrobiła.
Mm.
<laughs>
Dzisiaj ogólnie zmieniłem koncepcję, bo miałem inną. Od tygodnia już tak jakby planowałem sobie inną koncepcję, miałem dzisiaj strój i tak dalej, ale dzisiaj jakoś przyszedł mi do głowy ten pomysł, który wykonałem. No i stwierdziłem, że nie, musi być ten, bo jakoś tak poczułem to wewnętrznie.
Ósmy? Za dwa dni monolog. Cholera, co tu robić? Gdzie ja go mam? Jest to.
Przepraszam cię, mały. To z tego picia. Wiesz, że wcale tak nie myślę. Jestem cholernie dumny, że zaczynasz po trochu wychodzić na ludzi.
Pytacie mnie, co to za kamień?
Nie obyło się też bez nutki rywalizacji, bowiem po każdym dniu z monologami nasi aktorzy mieli możliwość oddania głosu na tych, którzy najbardziej zachwycili swoją grą. Kilka osób zostało docenionych za to, co zrobiło z utworami, ale to nie o współzawodnictwo chodziło w całej inicjatywie.
Bardzo dziękuję, słuchajcie, wszystkim, którzy się y, przygotowali, którzy fajnie potraktowali to z jednej strony jako zabawę, bo to nie jest nie wiadomo co, to nie są Oscary, ale z drugiej strony, że się jednak przygotowali, zmierzyli z sobą i z taką publicznością. Y, to jest y, zawsze trudne, ale fajne, uwierzcie. Ci, którzy występowali, wiedzą. To się zaczęło wiele, wiele lat temu, jak były prezentacje na warsztatach. I ja to po roku chciałem zaniechać, ale potem mi mówiono, że ludzie chcą występować, pokazywać, sprawdzać.
Jak się czujesz po dzisiejszym występie?
Czuję się dobrze, bo zrealizowałem prawie wszystko to, co chciałem. Przekazałem to, co chciałem. Światło poszło nie po mojej myśli do końca, ale to już wina braku prób. Mogłem popróbować także. E, ostatnie zdanie to czuję się dobrze.
W ogóle jestem chora. <laughs> Rozchorowałam się w niedzielę i dzisiaj wyszłam pierwszy raz z łóżka od tego czasu. Mm, ale czuję się naprawdę dobrze. W sensie czuję, że dałam upust swojej artystycznej konwencji, która zrodziła się w mojej głowie.
Każdy z nas mógł jakby wymyśleć zupełnie takie rzeczy od czapy, je przedstawić na scenie. No myślę, że to... Myślę, że to może tak pozytywnie bardzo wpłynąć na to, co robimy w teatrze.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy zobaczyć też osoby nowe, które tutaj dołączyły do naszego teatru właśnie też w takim wyzwaniu teatralnym, aktorskim, więc z tego jestem bardzo zadowolony, że właśnie mogliśmy też wzajemnie siebie zobaczyć. I co mogę powiedzieć? No w ogóle no brylanciki i talenciki <laughs> w I T P.